Oto nowe B M W i siedem i przypomina trochę Samsunga Galaxy Fold.
This is the new B M W i seven, and it's a little bit like the Samsung Galaxy Fold because one of this car's key selling points is the fact that it's got the largest screen of any car.
Bo jednym z kluczowych elementów w sprzedaży tego auta jest to, że ma największy ekran spośród wszystkich samochodów.
Now in this video, I'm gonna talk you through its technology.
W tym filmie omówię technologię, jaką w nim zastosowano, omówię też wygląd zewnętrzny, zerknę do środka, by sprawdzić, jak jest praktyczny i zabiorę go na przejażdżkę.
I'm gonna show you around the exterior design. I'm gonna have a look inside. I'm gonna see how practical it is. I'm gonna take it for a drive. Of course, I'm gonna launch it, see how quick it is from nought to sixty miles an hour.
I sprawdzę przyspieszenie do setki.
But I'm also gonna get the normal petrol-powered seven Series as well and launch that, see how quick that is from nought to sixty miles an hour, because I'm Matt Watson and you're watching carwow.
Co więcej, wezmę benzynową serię siedem i w niej również sprawdzę przyspieszenie do setki, bo nazywam się Mat Watson, a wy oglądacie carwow.
And if you haven't done so already, make sure you subscribe to this channel, hit the bell icon to turn your notifications on.
A jeśli jeszcze tego nie zrobiliście, upewnijcie się, że subskrybujecie ten kanał i kliknijcie w dzwoneczek, aby włączyć powiadomienia, w ten sposób nie ominie was żaden film.
That way you won't miss a single upload. Buy, sell.
Car. Wow.
Let's start this video by talking about the design of the new seven Series and i seven.
Zacznijmy od omówienia wyglądu nowej i siódemki względem siódemki.
And essentially they look exactly the same, apart from the fact that the i seven has some little blue bits to signify that it's electric.
Zasadniczo wygląda dokładnie tak samo z wyjątkiem tych małych niebieskich elementów, podkreślających, że jest elektryczny.
You can get two trim levels, M Sport or Excellence.
Mamy tu dwa wykończenia, M-Sport lub Excellence.
M Sport have slightly more aggressive tops as well, black than there are the silvery ones.
Zderzaki wyglądają też bardziej agresywnie i więcej jest czarnych elementów wykończenia niż srebrnych.
And on the rear, this looks like quite an aggressive car because there's lots going on, lots of shapes happening.
Z tyłu wygląda naprawdę agresywnie, bo jest tu dużo różnych kształtów.
Moving down the side, it's classic B M W seven Series, which means it's basically a square.
Przechodząc do boku, naszym oczom ukazuje się klasyczne B M W serii siódmej, co właściwie znaczy, że mamy do czynienia z jednym wielkim prostokątem.
You know, there's not much going on really down the sides, apart from the new door handles, which are like the I X, so just open them by pressing a button in there.
Są nowe klamki, które przypominają te z i X, więc otwierają się po przyciśnięciu przycisku.
Huge alloy wheels, look at the size of those.
Ogromne aluminiowe felgi, patrzcie na ich rozmiar.
Moving to the front, the most controversial part of this car.
Z przodu mamy najbardziej kontrowersyjną część, jest tu wielki grill i są też zielone światła.
Obviously, you've got the big double kidney grille there and those split headlights, a little bit like a Citroen Picasso.
Trochę jak w Citroenie Picasso.
Nice.
Do you know what? It may be a bit on the hideous side.
Wiecie co, może nie wygląda to za ładnie, rozumiem, czemu ludziom się to nie podoba.
I understand how people don't like it, but I sort of do.
Ale dla mnie jest okej, wygląda dość agresywnie, zwłaszcza przez ten czarny lakier.
It looks really aggressive, especially this black paint. If you look at it from this angle here, there's something shark-like about it.
Jeśli spojrzycie na niego pod tym kątem, przypomina nieco rekina. Być może i tak wam się nie spodoba, ale ten samochód nie został zaprojektowany dla Europejczyków czy Amerykanów.
Now, you might be thinking, well, I still don't like it, but actually this car hasn't been designed for Europeans or even Americans. According to B M W, the largest market for this car, forty-five percent of the sales will be in China, and their target audience then is thirty-eight-year-olds in China.
Według B M W największym rynkiem zbytu dla tego modelu czterdzieści pięć procent sprzedaży benzyny i wiek docelowego odbiorcy to trzydzieści osiem lat w Chinach.
That's who this car's been designed for, and that means that I'm basically a thirty-eight-year-old in China, because I do like the look of this car.
Pod nich został zaprojektowany ten samochód, to znaczy, że tak jakby mam trzydzieści osiem chińskich lat, bo mi się podoba.
As for the price, well, it starts at one hundred and two thousand pounds for the seven Series or one hundred and eight thousand pounds for the electric-powered i seven.
Jeśli chodzi o cenę, zaczyna się od pięciuset pięćdziesięciu tysięcy złotych za serię siedem i pięciuset osiemdziesięciu za elektryczną i siódemkę.
Here on the inside, the new i seven feels really high quality.
W środku w nowym i siedem naprawdę zadbano o najwyższą jakość. Wydaje mi się, że użyte materiały sprawiają wrażenie trochę droższych od tych z Mercedesa E Q S, a design nie jest tak kontrowersyjny jak na zewnątrz, jednak dalej jest dość ekscentryczny.
I think overall the materials feel a little bit more expensive than they do in the Mercedes E Q S. And the design, it's not as controversial as it is on the outside, but it's still pretty jazzy. I mean, look at this big crystal bit whole dash there, and you can see that you've got ambient lighting behind it, and it actually changes colour depending on what functions you're operating.
Patrzcie na te duże, krystaliczne elementy wzdłuż deski rozdzielczej. Za nimi mamy oświetlenie ambient, zmiana kolorów jest zależna od tego, z jakich funkcji korzystacie, więc jeśli użyję świateł, otrzymamy taki efekt.
So if I got the headlights on, you get this effect. Wow. Then there's more of what B M W calls crystal clarity with the iDrive controller there and the door switch and stuff like that, just like you have on the i X already.
Oprócz tego mamy tu jeszcze więcej tego Crystal Clarity, jak nazywa to B M W przy tym i na tych przełącznikach, zupełnie jak w B M W i X. Co jeszcze mi się podoba, to zakrzywiony ekran infotainment z najnowszym systemem operacyjnym B M W, z którym nie będziecie mieć żadnych problemów.
What I like the I X, you have the curved infotainment screen there with B M W's latest operating system, which you're not gonna bother with. You're just gonna plug in your phone, use Apple CarPlay or Android Auto.
Wystarczy podłączyć telefon i uruchomić Apple CarPlay albo Android Auto.
They don't even need to plug them in because you can use wireless if you want.
Działa też bezprzewodowo.
Then you've got the digital driver's display here, and there's something new for the i seven seven Series, and it's augmented reality.
Mamy też wyświetlacz kierowcy i coś nowego tylko w i siedem i serii siedem, a tym czymś jest rozszerzona rzeczywistość.
So you know how you can have augmented reality on the I X, and it's something Mercedes did ages ago, where you get a live camera video of the road ahead, and then it will display graphics to which way to go.
Wiecie, jak wyglądało to w i X? Mercedes dodał to szmat czasu temu. Była kamera pokazująca drogę przed wami i nanosiła na nią grafiki odnośnie przyszłego kierunku jazdy. W tym aucie dostaliśmy coś takiego już naprzeciwko naszych oczu, co jest o wiele wygodniejsze.
Well, on this car, you now have it here right in front of you, which is much better than having to look over there, and I'll show you that working.
A little later on in this video.
Pokażę wam, jak to działa nieco później.
Two other things I want to show you this.
Chciałbym też pokazać wam to, co bardzo mi się spodobało.
I really like the way they've done this with the design. You can't actually see the air vents, they're just integrated into here, and then you move them around like that, and you turn them off and on using this slider here.
Nie da się właściwie dostrzec, otworów wentylacyjnych są jakby zintegrowane. Można nimi poruszać w ten sposób i włączać lub wyłączać za pomocą tego suwaka.
Then you've got this sort carbon fiber effect underneath the dash.
Mamy też taki efekt włókno-węglowy pod deską, jest tu mnóstwo skóry.
There's loads of leather everywhere with this kind of layered dash. I quite like it.
Nawet mi się podoba.
Cameraman Jack doesn't like it so much.
Kamerzysta Jack powiedział, że jemu nie za bardzo.
Quality of the leather in here is, mm, yeah, it's all super luxurious.
Jakość tej skóry jest super, wygląda bardzo luksusowo. Jeśli jednak nie chcecie martwych zwierząt, możecie wybrać wersję eko ze skórą syntetyczną Vajanza, jak nazywa to B M W.
But if you don't want dead animals, you can actually get a vegan-friendly version, which is like the synthetic leather, which B M W calls Veganza. You can definitely sign me up for that, and I think I want it in red.
Zdecydowanie chciałbym ją wypróbować i najlepiej w kolorze czerwonym.
Anyway, this car has the fabulous Bowers and Wilkins sound system, and it's got these lovely metallic speaker vents that just feel so expensive.
Tak czy owak, to auto ma wyśmienity system dźwiękowy Bowers and Wilkins, ma te cudowne metaliczne otwory sprawiające wrażenie naprawdę drogich.
What's less expensive feeling though, parts of the steering wheel.
Nieco mniej ekskluzywne wrażenia można odnieść dotykając niektórych części kierownicy.
Where you hold is fine, even though it's a bit chunky.
W czasie trzymania jest ok, choć jest gruba.
This bit though, horribly plasticky.
Jednak ta część jest aż za bardzo plastikowa.
Uh, the driving position, oh, ready to get yourself comfy behind the wheel here, like that.
Pozycja jazdy jest w porządku, można się tu poczuć naprawdę wygodnie, jest wiele możliwości regulacji.
There's loads of adjustment. In terms of practicality, door bins are a decent size and they're lined with felt.
Zakładki w drzwiach należytych rozmiarów są też wyłożone filcem.
Really sturdy. I mean, look at that, look at the quality.
Patrzcie na jakość.
And they've done something a little bit unusual with the cup holders.
I zrobili coś dziwnego w kwestii uchwytów na kubki, są jakby kwadratowe.
They sort of make them square. And then you got your place for your mobile phone with your wireless charging.
Jest też miejsce na telefon, który można ładować indukcyjnie, są wejścia U S B C i dobre staromodne dwunastowoltowe gniazdko.
So there's your U S B C inputs there and a good old-fashioned twelve volt socket there as well. If you wanna go to the glove box, you press that button there.
Jeśli chcecie dostać się do schowka, wystarczy nacisnąć ten guzik i od razu się otwiera.
That lowers once again like a belt, all feels very, very expensive and luxurious.
I jeszcze raz, to wszystko wydaje się bardzo drogie.
And I can just show you how luxurious this car exactly is.
Pokażę wam, jak bardzo luksusowe jest to auto, bo nie dość, że mamy tu tą cudowną zamszową podsufitkę, to znaczy to nie zamsz, to Alcantara albo jej wersja od B M W.
One, it's got this lovely suede vegan headliner. It's obviously Alcantara B M W's version of it. Look at that.
Patrzcie na to.
You have like a real nice huge light vanity mirror.
Macie tu taką mega super lampkę.
Then there's the carpets.
Są też dywaniki.
You've got thick vinyl, look at that.
Naprawdę grube, patrzcie.
It's almost like a Rolls Royce, which of course B M W owns.
Prawie jak w Rolls-Royce, którego B M W rzecz jasna jest właścicielem.
Yes, it does feel like a very expensive, special car here on the inside.
Wewnątrz robi wrażenie naprawdę drogiego, wyjątkowego auta.
Hello, you right in there?
Witajcie, jesteście tam? Wszystko gra?
Everything okay? You sure?
Przejdźmy na tylne siedzenia, bo jednym z głównych tematów w kwestii omówienia tego auta jest fakt, że możecie sprawić sobie w nim ten wspaniały, wysuwający się trzydziestojednocalowy ekran osiem K.
Anyway, let's move on to the back seats, because one of the main talking points about this car is the fact you can get it with this amazing drop-down thirty-one inch eight K cinema screen. It's insane, and you can plug devices in by H D M I, so you can fit cameras, which is what I've done here.
To niebywałe. Można do niego podłączać urządzenia przez H D M I, na przykład ja podłączyłem kamerę.
That's how I filmed myself on it.
Sam siebie kameruję.
Look, it's nuts! I'll just put that up there so you can see what I'm doing.
Położę ją tu, żebyście widzieli, co robię.
What I'm gonna do now, though, is change the input.
Następnie przełączę się na Amazon Fire T V,
So I'm gonna move to Amazon Fire T V, and then, come on, there we go.
a następnie... No dalej, załaduj się.
I'm gonna go on to YouTube.
Włączę YouTube. Jak na złość w czasie korzystania z Amazon Fire T V nie da się korzystać z ekranu dotykowego, bo do tego trzeba mieć interfejs od Amazona.
Annoyingly, when you're using Amazon Fire T V, you can't use full screen as a touch screen because you have to use the interface that Amazon Fire T V has. Or you can actually use this little controller down here.
Można za to skorzystać z tego małego kontrolera. Mogę tu poruszać się po ekranie albo skorzystać z keypada.
So I'm gonna go on to Fire T V, and now I can move things around, or I can use a keypad, or I can just swipe in text as I want to.
Lub mogę też sam wpisywać tekst.
Anyhow, what I wanna do is watch a video.
W każdym razie chciałbym teraz obejrzeć film.
And that's the video I'm gonna watch.
Oto film, który chcę obejrzeć.
See? Bit frustrating that.
Widzicie?
Shame they haven't integrated it fully, but that's just the way it is.
Trochę frustrujące, szkoda, że nie jest w pełni zintegrowane.
Come on, play this video. I know it's gonna be awesome.
No dawaj, odpal ten film, na pewno będzie dobry.
Here we go. Look at this sexy man here.
Patrzcie, jaki seksowny facet.
<laughs> Another electric car from another brand.
A tam inny samochód elektryczny innej marki.
Anyhow, what I wanna do is go full screen.
Przejdę teraz w tryb full screen.
So click on that, go to display, and go full on Screen.
Klikamy tu, wchodzimy w wyświetlacz i wybieramy pełny ekran.
Come on.
Tak o to chodzi.
Yeah, that's what I'm talking about. Let's get some sound because we've got a two thousand watt sound system with four D sound.
Trochę głośniej, bo w końcu mamy tu system dwa tysiące watów z dźwiękiem cztery D.
Car. Wow.
And it includes, let's just shut that idiot up.
I to zawiera... Niech już się zamknie.
It's just always rattling on ears. Anyhow, it includes exciters in the lower part of the seat, so it vibrates in the back.
W każdym razie w fotelu mamy coś, co wibruje w czasie odtwarzania dźwięku.
The sound is incredible inside this car if you have the fully upgraded Bowers and Wilkins system.
Jeżeli macie pełen pakiet dźwiękowy, dźwięk jest naprawdę niesamowity. Uwielbiam go.
Love it. Now I should probably talk about other things you can do with this particular device came across.
Teraz powinienem wspomnieć o innych rzeczach, jakie możecie zrobić z tym urządzeniem. Gdy macie już dość, możecie zwinąć ekran.
Do you know what? I've had enough of my screen now. I want to fold it away. Go on, be off.
Dalej znikaj.
There we go. And I think I also want to have all my blinds down.
I chyba chciałbym opuścić żaluzję, żebym mógł wszystko lepiej widzieć.
So let's take all the blinds down so I can see again.
Tak, wszystkie.
Yes, all the blinds. This is the roof as well.
Odsłońmy też dach.
Open. There we go.
No i już.
Now the roof, as you'll notice here, has these little slips, and that's because you can actually change colour.
Jak widzicie, na szyberdachu są małe ryski, to dlatego, że można zmienić jego kolor.
The tech inside the back of this car is just absolutely wonderful.
Technologia we wnętrzu tego auta jest absolutnie cudowna.
But I want to get fully comfortable, so now I'm going to do my seats.
Teraz chciałbym poczuć się w pełni wygodnie, więc dostosuję sobie fotel.
Let's go into full recline mode.
Przejdźmy w tryb Full Recline.
So just gonna move the front passenger seat forward and out the way.
Przedni fotel pasażera przesunie się trochę do przodu.
This will take a wee while.
To zajmie chwilkę.
Generally, knee room is good anyway, even if you're not moving the seat anyway, loads of knee room.
Choć generalnie miejsca na nogi tu i tak nie brakuje. Nie ma potrzeby przesuwania tego fotela, jest go mnóstwo.
Also, headroom's really good as well.
To samo tyczy się miejsca na głowę.
The seats are super comfy.
Siedzenia są super wygodne.
You've got this armrest here and some look, storage under here with U S B ports, charging pad for your mobile phone, and oh, what's happening?
Mamy też podłokietnik, trochę wolnego miejsca, wejścia U S B, podstawka ładująca telefon. A co się dzieje?
Oh, this part is exciting and lifting up my legs.
A ta część powoli podnosi moje nogi.
Lovely.
Cudownie.
Mm. <laughs> It's like when you're in business class on an airplane and the seat just goes into that lie back, relaxed position.
Trochę jak w klasie biznesowej w samolocie, fotel przechodzi w ten relaksujący tryb leżenia.
It's exactly the same, and you've got a huge footrest as well.
Jest tu też od groma miejsca na stopy.
So, oh yeah, this is absolutely wonderful.
Jest po prostu wspaniale.
Now what I'm gonna do is go into the seat and put on the massage as well.
Teraz skorzystam z funkcji masażu.
Oh yes, let's have a massage.
Dolne partie?
Downward motion. I like a bit of downward motion.
To bez wątpienia bardzo luksusowy i wygodny samochód.
Yeah, this is a very, very luxurious, comfy car. Though it's also slightly practical as well.
Jest też dość praktyczny, patrzcie.
Look, if you want to carry a baby, there's actually dangle points there that are very easy to get to.
Jeśli chcecie przewieźć dziecko, mamy tu możliwość zamontowania siodełka.
And you have some decent sized door bins, airplane style folds on the seat backs, and lovely comfy cushions to rest your head on.
Są spore zakładki w drzwiach i na tyłach przednich foteli. I cudowne, wygodne poduszki pozwalające waszej głowie odpocząć.
Now let's check out the boot.
Sprawdźmy teraz bagażnik.
So come on, arise.
Powstań.
So you have five hundred litres of space on the i seven and five hundred and twenty-five litres on the seven Series.
Mamy tu pięćset litrów przestrzeni w i siedem i pięćset dwadzieścia pięć litrów w siódemce.
But the Mercedes E Q S has a boot capacity of six hundred and ten litres still.
Choć pojemność w Mercedesie E Q S to aż sześćset dziesięć litrów.
I'll get the bit of the boot. It's got a nice wide opening, which is handy when you're trying to load things in and out.
Jednakże jest tu za to fajne, szerokie otwarcie, które jest pomocne przy wkładaniu i wykładaniu rzeczy z bagażnika.
Let me show you the boot. We've got so much stuff in it.
Pokażę wam, jest w nim trochę rzeczy.
So you'll see me loading stuff in and out now.
Widzicie teraz, jak wygląda wykładanie rzeczy ze środka.
Look at this. This is all Jack's stuff.
To wszystko rzeczy Jacka, łącznie z jego cholernymi kamerami.
Never mind Jack. With his bloody cameras. Also, we've got all this water.
I jeszcze ta cała woda, nie jesteśmy prawidłowo nawodnieni.
We're not properly hydrated. We could get bad headaches.
Może nas przez to boleć głowa.
That'd be terrible. Okay, so look, now you should be able to see boot is like when it's empty.
Patrzcie, teraz powinniście widzieć cały bagażnik. Jak wygląda, kiedy jest pusty.
There's some storage under here, which is obviously, this is full of drugs, and we're gonna do a drug deal in a bit.
Jest też trochę więcej miejsca pod spodem. To oczywiście jest pełne narkotyków, zaraz je przehandlujemy.
Actually, this isn't the last car I'll probably choose to do a drug deal in.
Ale wiecie co, to nie jest najlepsze auto do bycia dealerem.
It's too conspicuous. I'll go for something like an old Toyota Corolla.
Rzuca się w oczy. Poszukam czegoś w stylu Toyoty Corolli. Tak naprawdę nie ma tam dragów, patrzcie, kable do ładowania.
Anyhow, it's not drugs in here, look, it's, um, it's charging cables. And you got some tie down points.
Są też miejsca do mocowania.
And I've got to tell you, the quality feel extends even into the boot.
Muszę wam powiedzieć, że jakość wykonania jest widoczna też w bagażniku.
The one thing this car doesn't have though is the ability to fold down the rear seats in order to carry longer items.
Brakuje jednak możliwości złożenia tylnych foteli, gdybyśmy chcieli przewieźć podłużne przedmioty.
That brings us to five annoying things about the new B M W i seven and being an electric car, obviously there is no huge internal combustion engine under this massive bonnet, so B M W clearly made good use of that by creating what is the biggest front boot of any car.
To sprowadza nas do pięciu irytujących rzeczy o B M W i siedem i B M W siedem. Jako że to auto elektryczne, pod tą ogromną maską nie znajdziemy silnika spalinowego, zatem B M W zapewne zrobiło dobry użytek z wolnego miejsca i stworzyło największy przedni bagażnik, jaki kiedykolwiek powstał.
Must be under this really large covery thing here.
Pewnie jest pod tą wielką, okrywającą częścią.
They haven't done much with that, have they?
Nic z tym nie zrobili.
So there is just enough room for me to store this rather amazing piece of off record that I've just found.
Mimo to jest tu wystarczająco miejsca, abym włożył ten niesamowity kawałek skamieliny, który dopiero co znalazłem na pustyni.
I'm out here in the desert, so where will that fit?
Zatem gdzie go położyć?
That, that's all fine like that. That's all fine.
Wszystko w porządku, zmieścił się.
Yeah, all fine. I've long complained about manufacturers putting the climate controls into the infotainment system because then you have to press too many buttons and you look on the menu oh, I need to fiddle with it this way.
Często narzekam na producentów, którzy zdecydowali się na kontrolowanie klimatyzacji za pomocą systemu infotainment, bo trzeba się przy tym naklikać.
Now what B M W have done is gone one step further in the wrong direction.
B M W zrobiło jeden krok w złym kierunku.
For instance, with the adaptive cruise control, in the past on B M W, you could change the distance that would keep you from the car in front by using a dial on the steering wheel.
Dla przykładu, tempomat w poprzednich wersjach B M W dało się regulować za pomocą przycisków na kierownicy.
Now though, you press the button into my modes, going into driver assistance, and then changing the distance control here.
Teraz trzeba nacisnąć ten guzik, wejść w opcję Drive Assistance i zmienić ustawienia odległości w tym miejscu.
Then there's the fact that if you want to alter the amount of regen, so on a Mercedes E Q S, you can use the pedals to increase regen or decrease regen, or put it into automatic.
Następnie, jeśli chcemy zmodyfikować efekt hamowania rekuperacyjnego, to w Mercedesie E Q S robi się to za pomocą łopatek, by je zwiększyć lub zmniejszyć, albo żeby przejść w tryb automatyczny.
With this though, once again, you have to press this button, then go into drivetrain and chassis, and then go into energy recuperation and set from this drop-down menu how you'd like it.
Tutaj jednak znowu trzeba nacisnąć ten przycisk, potem wejść w opcję Drivetrain, potem w Energy Recuperation i wybrać z tego rozwijanego menu opcję. Sami widzicie, to kłopotliwe.
See, see how fiddly it is. Last thing is the blinds.
Ostatnią rzeczą są rolety. W niektórych autach wystarczy użyć tego, żeby je dostosować, po czym można zająć się szybami.
Now, on some electric cars, you just pull the door window switch ever so slightly to make the blind up and down before you operate the window itself. However, with the seven Series, you have to press this button there to access the menu on the screen, and then you do it this way.
Jednakże w serii siedem trzeba nacisnąć ten guzik, potem wejść w menu na ekranie i potem robi się to tak.
Far too much of a step where you have to access it first by pressing the button here, usually signified by this really nice over the menu, and then proceeding to do the actual action through the bloody screen.
O wiele za długo. Trzeba nacisnąć guzik, żeby otworzyć odpowiednie menu, a potem wybrać interesującą nas czynność na tym cholernym ekranie.
Why?
Po co?
If you have a V I P, such as me, in the back seat who insists on watching cinema for the whole journey, you can kiss goodbye to your rear visibility through the mirror because look, yeah, you can see absolutely nothing now, can you?
Jeśli wieziecie V I P a takiego jak ja, który nalega, aby przez całą podróż oglądać telewizję, możecie pożegnać się z dobrą tylną widocznością, bo patrzcie. Zupełnie nic nie widać.
There's loads of ultrasonic sensors over this car to help with the driver assistance systems, and they look like normal parking sensors because that's basically what they are.
W tym aucie jest mnóstwo czujników do pomocy w systemach. Wyglądają jak normalne czujniki do parkowania, bo w sumie tym są, jednakże wyglądają trochę nieładnie.
However, they look a bit ugly. You've got them in the door handles there and like down here on the lower part of the sill.
Są na klamkach, tutaj i tu na dole, na dolnej części progu.
It's kind of like this car's got a bad outbreak of acne.
No tak po prostu, nie wygląda to zbyt dobrze.
While the normal internal combustion engine powered seven Series has two gear shifter pedals, you have just one paddle here on the i seven, and it says boost On it.
W czasie, gdy seria siedem z silnikiem spalinowym ma dwie łopatki do zmiany biegów, to w i siedem jest tylko jedna i jest na niej napis Boost.
And the reason you have that is because if you're driving the car in just normal driving mode, you only have four hundred and ninety horsepower.
To dlatego, że gdy prowadzicie auto w normalnym trybie jazdy, posiadacie tylko czterysta dziewięćdziesiąt koni. Jednak już decydując się na tryb sport, macie do dyspozycji pięćset czterdzieści cztery konie.
When you go into sports mode, by selecting my mode, you then have the full five four four horsepower.
Przycisk Boost daje możliwość skorzystania z tych wspomnianych pięciuset czterdziestu czterech koni, jadąc w normalnym trybie jazdy.
What this boost button does is give you the full five four four horsepower, you know, what you've paid for, for ten seconds if you're driving in normal mode.
I to na całe dziesięć sekund.
Why don't you just use the power in normal driving mode?
Czemu nie możemy skorzystać z pełni mocy w normalnym trybie?
Just alter the throttle map.
Wystarczy wgrać nową mapę.
Stupid. And rather than doing this whole stupid thing, why didn't B M W just do what Mercedes do and have the paddles for altering the regen?
To głupie i zamiast robić taką głupią rzecz, czemu nie zrobili tego co Mercedes i nie zamontowali łopatek do regulowania rekuperacji?
Nonsense.
Nonsens.
It's not all negative though.
Nie wszystko jest takie złe, oto pięć fajnych rzeczy o tym aucie.
Here's five good things about this car. The reversing camera is exposed, so you might think that when it's like grimy outside, you're gonna get it covered in muck and <sighs> oh, you have to clean it by hand.
Kamera cofania jest odkryta. Można pomyśleć, że przy niekorzystnych warunkach na zewnątrz cała się ubrudzi i będzie trzeba czyścić ją ręką.
But no, B M W have thought of that because you just press a button inside the cabin and then it will wash itself.
Nic podobnego, B M W o tym pomyślało, bo wystarczy, że wciśniecie przycisk znajdujący się w kabinie i umyje się sama.
<laughs> I don't know why I find that so...
Nie wiem, czemu tak mnie to bawi.
I do though. The huge battery pack on the i seven is really thin.
Ogromny pakiet akumulatorów w i siedem jest naprawdę cienki, zaledwie jedenaście centymetrów.
Look down here, you can see it's only eleven centimetres deep.
To znaczy, że B M W mogło skorzystać w i siedem z tego samego ustawienia siedzeń jak w serii siedem.
That means that B M W have been able to use the exact same seating position in the i seven they used in the seven Series, even though that car doesn't have any batteries.
Pomimo tego, że tamto auto nie ma żadnych akumulatorów.
This car has the ability to maneuver itself.
To auto może manewrować samemu. Będę jechał prosto.
So what I'm gonna do here is just drive along. Imagine that I'm returning home.
Wyobraźcie sobie, że wracam do domu i w czasie powrotu muszę wykonać losową sekwencję manewrów, żeby być w stanie zaparkować na właściwym miejscu.
And when I get home, I have to do this random collection of maneuvers to be able to park in my parking space. Really frustrating.
To bardzo frustrujące.
You don't have to keep repeating.
Nie musicie ich jednak ciągle powtarzać. Kiedy nagram drogę, jaką pokonuje auto, system powinien ją później rozpoznać.
Now, when I've recorded a preset path of the car, it should pop up and recognize it there.
Spójrzcie.
Look, it's gonna pop up there.
Jest opcja nagraj trasę siedem.
Recorded path seven. So I press that, and what it's gonna do now is drive itself along this path.
Naciskam i w tej chwili zaczyna sam wykonywać zapamiętane manewry, bazując na tym, co sam zrobiłem poprzednim razem.
Yes, it's retracing the maneuvers that I did before. Look, I'm doing nothing.
Nic nie robię.
The car's doing all this.
Wszystko robi auto.
But imagine, you know, you've had a really tough day, coming back late, tired.
Wyobraźcie sobie, że po ciężkim dniu wracacie późno do domu, jesteście zmęczeni i nie musicie nagle wykonywać tych męczących manewrów.
You don't have to do these kind of crazy maneuvers every single time that you come back to your house.
Ten samochód wykona je za was.
You don't have to worry though.
Można się zrelaksować.
The car will do it all for you. Oh, you can just relax.
Jak widzicie, trasa, którą nagrałem, jest idiotyczna.
About each thing. You'll see that the path that I actually recorded for it was pretty rubbish. <laughs> Can you see the marks?
Widać po śladach.
But it remembers it all and it will just recreate it.
Jednak dokładnie ją zapamiętał i wiernie odtworzył.
I'm sure there's an easier way to get into that parking space.
Jestem pewien, że jest łatwiejszy sposób na zaparkowanie w tym miejscu.
But anyway, I'm kind of making a point, aren't I, that this car will basically just remember exactly what you told it to do and just recreate it.
W każdym razie załapaliście, o co chodzi. Auto samo zapamięta, co zrobiliście i zrobi to samo. Zatrzyma się, kiedy na przykład ktoś stanie przed maską, więc nie musicie martwić się o bezpieczeństwo.
It will stop, say if someone walks in front of the car, so you don't need to worry about safety. But here we go, finally, I'm now reversing into my space.
O, wreszcie cofam w kierunku mojego miejsca parkingowego i powiedzmy, że wróciliście późnym wieczorem.
And good. And let's say you are coming back late at night. This is a very good time for you to go on your phone, delete all your messages from your mistress, right, you know, before you go back into your house, because you know what will happen.
To doskonały czas, aby zajrzeć do telefonu i wykasować wszystkie wiadomości do kochanki, zanim wejdziecie do domu, bo jeśli tego nie zrobicie i odłożycie gdzieś telefon, wasza żona go podniesie, przejrzy wiadomości, będzie rozwód, nie będziecie mogli widywać dzieci i będziecie finansowo skończeni.
If you don't do that, then you'll go back and put your phone down, wipe your phone, check your messages, see that, you're gonna get a divorce, you're not gonna see your kids again, you're gonna be financially ruined, whereas this B M W could save that from happening to you.
To B M W może wam tego oszczędzić.
Look, all done and dusted.
Patrzcie, wszystko doskonale.
How awesome is that?
Czyż to nie bajeranckie?
Are you just too freaking rich to be bothered to lean out to grab the handle to shut the door?
Jeśli jesteście zbyt bogaci, żeby kłopotać się z zamknięciem drzwi własnymi rękami, nie martwcie się, wystarczy nacisnąć guzik.
Don't worry, just press a button.
I drzwi zamkną się same.
Shut it automatically.
Nie musicie ich nawet popychać, żeby otworzyć.
You don't even have to push the door to open it. Just press the button again, open.
Wystarczy ponownie skorzystać z przycisku.
Now you might be thinking, well, wait a minute, what happens if you open the door and there's a car really close to you?
Możecie pomyśleć, a co jeśli otworzycie drzwi, a obok was stoi blisko zaparkowany samochód? Czy w niego nie uderzą albo w jakąś osobę?
Is it just not gonna smash into the other car or into a person or whatever? Don't worry, they thought about that.
Nie martwcie się, przetestowałem to.
Sensors in the doors stop that from happening.
W drzwiach są czujniki, które na to nie pozwolą.
Look. See?
Widzicie, nic się nie stało.
Fine. With the old seven Series, you could drive it by remote control using the keys, whereas with the new one, you can do it with your phone.
W starej siódemce mogliście jeździć przy użyciu pilota, w czasie gdy nową możecie prowadzić za pomocą telefonu.
There we go.
Zaczynamy. Dawaj.
Come on, walkies. That's it.
Jedziemy.
Heel.
Tutaj.
Heel. Good car.
Noga.
Good car.
Dobre auto.
Okay. Sit.
Siad.
That's it.
O to chodzi.
That's it. It's very well behaved, this seven Series.
Bardzo dobrze wyszkolona jest ta siódemka. i siedem xDrive sześćdziesiąt jest zasilane dwoma silnikami elektrycznymi, jeden na przedniej osi, a drugi na tylnej, którego możecie zobaczyć tu.
The i seven xDrive sixty is powered by two electric motors, one on the front axle and one on the rear axle, which you can see here through this button there. Now combined, they put out five hundred and forty-four horsepower and seven hundred and forty-five newton meters of torque.
Wspólnie generują moc pięciuset czterdziestu czterech koni i siedmiuset czterdziestu pięciu niutonometrów.
We've got a one hundred and two kilowatt hour battery pack, which B M W says is good enough for a range of three hundred and eighty-eight miles.
To akumulatory o pojemności stu dwóch kilowatogodzin, co według B M W pozwoli na przejechanie sześćset dwudziestu czterech kilometrów.
We've got A C charging of twenty-two kilowatt hours, which means you can charge the battery pack from empty to full on A C in under six hours.
Mamy ładowanie A C o mocy dwudziestu dwóch kilowatogodzin, więc naładowanie akumulatorów do pełna zajmie poniżej sześciu godzin.
It's also got D C charging rate of one hundred and ninety-five kilowatts, and you can put one hundred miles of range on this car in just ten minutes.
Jest też ładowanie D C z szybkością stu dziewięćdziesięciu pięciu kilowatogodzin. Dzięki temu w dziesięć minut można naładować auto na tyle, by przejechało sto pięćdziesiąt kilometrów.
Right, let's see what this i seven is like to drive.
Sprawdźmy, jak to i siedem sprawdzi się na drodze.
So I'm just cruising along a very empty, very straight American highway.
Jadę po bardzo pustej i prostej amerykańskiej drodze.
You barely know so quiet, so, so very quiet.
Ledwo można odczuć, że się porusza, jest bardzo cicho. Strasznie cicho.
Also, so very comfy.
Co więcej, bardzo wygodnie.
Occasionally there's a bump in the road, but you hear it because the tyres are maybe slightly different noise but you don't feel anything.
Czasem zdarzają się jakieś nierówności na drodze, ale można je spostrzec tylko przez to, że opony wydają delikatnie odmieniony dźwięk.
This car's got adaptive air suspension, so it just slackens off as it feels the bump and stiffens up again if you start going around some bends.
Wy nic nie poczujecie. Mamy tu adaptacyjne zawieszenie pneumatyczne, więc rozluźnia się, gdy wyczuwa wyboje i utwardza się w czasie pokonywania zakrętów.
It's all very luxurious.
Bardzo to luksusowe.
I'm actually driving to go to an In-N-Out Burger.
Tak właściwie to jadę teraz po burgera na wynos, bo właśnie po to będziecie jeździć, e, siódemkami.
That's what most people with the seven Series will do. Got my sat-nav working. I don't really need it because everywhere in Palm Springs just go straight.
Mam włączoną nawigację, ale jej nie potrzebuję, bo w całym Palm Springs jedzie się po prostu przed siebie.
In fact, do you know what I'm gonna do?
Wiecie co zrobię? Włączę tempomat.
I'm gonna turn on the cruise control. I don't have to do anything.
Nie będę musiał nic robić, auto będzie za mnie kierować, hamować i przyspieszać.
The car will steer, brake, accelerate, all that kind of stuff. Keep me in lane.
Wszystkie tego typu rzeczy.
Now I'm coming up to forty-five mile an hour zone.
Będzie mnie też utrzymywać w linii prostej.
Hopefully the sat-nav will recognise this and tell me to go slower.
Zbliżam się do ograniczenia siedemdziesiąt pięć mil na godzinę. Oby nawigacja to rozpoznała i kazała zwolnić.
Alternatively, it may just ignore that sign and go about its business.
Alternatywnie może zignorować ten znak i robić po swojemu.
Um, car,
Czemu tego nie rozpoznajesz?
why aren't you recognising it?
Jest napisane czterdzieści pięć.
It says forty-five. Oh, finally it's got it.
Jest.
And then, what, you having a go at me for being distracted? I'm trying to just...
Czemu mówisz, że nie patrzę na drogę? Pokazywałem ci.
Hey, oh, what's going on with it? It got a bit cross 'cause I criticised it.
Zjechał trochę z drogi, bo go skrytykowałem.
Now we're finally getting to In-N-Out Burger, and I tell that navigation it's giving me directions here on the display in front of me.
Jesteśmy w końcu na miejscu i nawigacja daje mi wskazówki na wyświetlaczu przede mną. Mówi, żebym skręcił w lewo.
Turn left. If you take a wrong direction, you're clearly an idiot.
Jeśli ktoś skręciłby tu inaczej, to byłby idiotą.
Here we go.
Come on. Oh no, I've been an idiot.
No nie jestem idiotą, przegapiłem zakręt.
I, I missed the turning. <laughs> Oh, one absolute muppet.
No głupek.
After all of that, saying that you can't miss a turning, you can miss a turning if you're a complete fool.
Zmieniam zdanie, nawet jak przegapicie zakręt, to nie czyni z was idiotę.
A few moments later.
Now, let's see if we can spot any gaps.
Sprawdźmy, czy uda nam się gdzieś stanąć. Jest mnóstwo miejsca.
Plenty of space. Don't need to worry. The other thing I like about this car is brilliant reversing camera.
Nie ma się co martwić. To, co jeszcze lubię w tym aucie, to wspaniała kamera cofania.
So, reverse. And I can't get this wrong, surely.
To nie może się nie udać.
Of course. Do you know what? I don't know why I'm even doing this.
Wiecie co? Nie wiem, po co to robię.
Car can do it itself.
Może przecież zrobić to samemu.
Look at that. Look at that! It shows where you're going into. It's not parked very straight, mind you.
Pokazuję, gdzie parkuję. Chociaż nie jest zbyt idealnie.
Have another go at this. Come on. Look, no hands.
Nie dotykam.
Now let's get some food.
Czas na jedzenie.
Just leaving in and out burgers made me feel absolutely disgusting with myself because I had two double doubles.
Już po burgerach. Brzydzę się sobą, bo zjadłem dwa podwójne.
Anyway, hopefully I won't disgust myself and be able to follow simple directions at least.
Obym nie ośmieszył się bardziej i był w stanie podążać za prostymi wskazówkami. Pozwólcie, że skręcę w lewo.
Switch the car into B mode, so that gives me one pedal driving.
Włączę tryb B, więc będę prowadził za pomocą jednego pedała.
So I think I can just go now, right?
Chyba mogę już jechać, co?
I don't understand this.
Nie rozumiem tego.
Is this like the American Crossroads thing where you have to wait for people and you go?
Czy to tak bywa na amerykańskich skrzyżowaniach, że trzeba poczekać, aż przejadą inni?
I don't know.
Nie wiem.
This guy seems to be going as well.
Ten facet chyba też będzie już jechał.
They are going, everyone's going, what the hell is going on?
Wszyscy jadą, o co chodzi?
Why do they have this system?
Co to za dziwny system?
Why can't they just have normal traffic lights?
Nie mogą mieć normalnych świateł?
Anyway, yes, full one pedal driving.
W każdym razie jazda za pomocą jednego pedału podoba mi się.
I like that. Hate it manufacturers do almost one pedal driving, so you lift off the accelerator and it does slow down quite severely, but it never actually brings it to a complete stop.
Nie podoba mi się to, że producenci robią coś jak prawie prowadzenie za pomocą jednego pedała, bo gdy zwalniasz nogę z gazu, to co prawda auto hamuje, ale nigdy do końca.
Anyway, enough of that rant over.
Tak czy owak, koniec tych wygłupów.
Let's see what this i seven is like when we get some bend.
Przetestujmy i siódemkę na zakrętach. Mamy tu aktywny stabilizator poprzeczny.
Up, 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 up. It's got the active anti-roll bar, something leaning some battery weight go down the floor though.
Choć i tak to bardzo ciężkie auto, waży ponad dwie i pół tony.
This is a very heavy car. Weighs in at over two,
Ma jednak dużo mocy i oczywiście napęd cztery na cztery.
uh, but it's got plenty of punch, and obviously you've got four-wheel drive traction.
I natychmiastową reakcję tych elektrycznych silników.
An instant response from those electric motors. It actually handles quite well.
Prowadzi się go całkiem spoko. Mimo wszystko najlepiej sprawdzi się on w czasie cichej, spokojnej i bezproblemowej jazdy.
But above all, this car's more about cruising, silent. Definitely. With that in mind, let's launch it.
I mając to na uwadze, sprawdźmy przyspieszenie.
B M W says the i seven sixty can do nought to sixty miles an hour in four point seven seconds.
B M W twierdzi, że i siedem sześćdziesiąt potrafi przyspieszyć do setki w cztery i siedem sekundy.
I'm gonna time it with my special timing gear up here.
Zmierzę to za pomocą mojego specjalnego sprzętu.
I've got it in sport mode and enabled launch control, so left foot on the brake, floor the throttle, vibrates the back wheels to build the tension.
Mam włączony tryb sport, w którym mogę skorzystać z procedury startu, zatem lewa stopa na hamulcu, gaz do dechy, tylne koła wibrują, budując przy tym napięcie.
We've got Hans Zimmer's composed noises building up the tension as well.
Do tego muza Hansa Zimmera, puszczam hamulec teraz.
And I'm gonna release the brake now. nought to sixty, four point three seven seconds.
Do setki w cztery trzydzieści siedem, dość szybko.
Pretty rapid. I've jumped out of the i seven and I'm now in the seven series.
Przeskoczyłem z i siedem do siódemki, to praktycznie taki sam samochód, jednak zamiast dwóch silników elektrycznych i akumulatorów mamy tu dobry, klasyczny silnik spalinowy.
So it's pretty much the same car, but instead of the two electric motors and battery pack, we've got a good old-fashioned internal combustion engine.
cztery i cztery litra V osiem z Twin Turbo z układem hybrydowym.
It's a four point four litre twin-turbo V eight with a hybrid system, so a little electric motor to boost the torque.
A więc jest tu mały silnik elektryczny wzmacniający moment obrotowy.
This engine will actually go into the next M five, so it's an S engine.
W zasadzie ten sam silnik zostanie użyty w następnym M pięć.
Pretty special B M W seven Series.
To ciekawe, że mają go w siódemce.
The interesting thing is that B M W has given it the exact same power output as the i seven.
Interesujące jest też to, że B M W dało mu tyle samo mocy co i siódemce, jednak jest tu o pięć niutonometrów więcej momentu obrotowego, siedemset pięćdziesiąt.
You've got five newton meters more torque though, seven hundred fifty newton meters. Also, we haven't got two electric motors, we've got a four-wheel drive system which delivers the power between the front and the rear axle.
Co więcej, zamiast silników elektrycznych mamy napęd na cztery koła, który rozdziela moc pomiędzy przednią i tylną osią. Powinien przyspieszyć do setki w cztery i dwie sekundy.
This car is supposed to be nought to sixty in four point two seconds.
To mniej niż i siedem, ponieważ waży dwie i dwie dziesiąte tony, czyli czterysta mniej niż i siedem i te jego wszystkie akumulatory.
Now it's lower than the i seven because this thing weighs two point two tons, which is four hundred kilos lighter than that heavy i seven with all these batteries.
Jak poradzi sobie w rzeczywistości?
What will this car do nought to sixty in reality? We're gonna find out here. Let's get the atomic here.
Sprawdzimy to ponownie z pomocą mojego specjalnego sprzętu, zatem czy uda mi się zejść poniżej czterech sekund?
So will it do a sub four seconds? I think it might.
Wydaje mi się, że możliwe.
Launch control activated. Whoa, feels quick. nought to sixty, four point zero four seconds.
Sprawia wrażenie szybkiego. cztery zero cztery.
So didn't quite beat the four second barrier.
Nie udało mi się pokonać bariery czterech sekund, spróbujmy jeszcze raz.
Let's give it another go though. Get that boost up. Oh yes, we did a sub four.
O tak, zeszliśmy poniżej czterech. trzy dziewięćdziesiąt cztery.
three point nine four seconds. When it comes to nought to sixty times, the internal combustion engine wins on this occasion.
Jeśli chodzi o czasy przyspieszenia do setki, silniki spalinowe sprawdzają się lepiej.
Now I've got cameraman Jack in the car with me now because I want him to help me demonstrate something that I've just found out on this new seven Series.
Siedzi obok mnie kamerzysta Jack, bo chce, aby pomógł mi zademonstrować coś, czego właśnie się dowiedziałem o siódemce.
Now with the i seven, B M W has worked with composer Hans Zimmer to create a wide range of vague noises to enhance experience when you're accelerating, because obviously being electric, it's otherwise silent.
W i siedem B M W pracował z Hansem Zimmerem, by stworzyć szeroki zakres zagadkowych odgłosów, które wzbogacą wrażenia z jazdy. Bo rzecz jasna, jako że to elektryk, to w przeciwnym razie byłoby cicho.
Now you can turn those sounds on and off using this button here called Iconic Sounds, and I found that the Iconic Sounds on-off button is here in the seven Series.
Można dowolnie włączać i wyłączać te dźwięki przy użyciu tego przycisku o nazwie Iconic Sounds. Dowiedziałem się, że ten sam przycisk znajduje się też tutaj, w serii siedem.
Now for a long time I've known that B M W has enhanced the sound of its internal combustion engine cars by playing engine noises through the speakers, and this is pretty much admitting it now because you can turn that enhancement on or off in this car.
B M W ulepszało brzmienie swojego silnika spalinowego przez odtwarzanie dźwięków silnika przez głośniki i teraz jakby sami się do tego przyznają, bo możemy sami włączyć albo wyłączyć to ulepszenie.
I'm gonna let you have a listen to the difference when it comes on and off.
Dałem wam możliwość posłuchania jego brzmienia w dwóch wersjach.
I'm gonna start off with it off, and then Jack will turn it on as I drive along.
Zaczniemy od wyłączonego ulepszenia i potem w trakcie jazdy Jack je włączy.
See if you can spot the difference.
Zobaczymy, czy słychać różnicę.
Accelerating through first.
Przyspieszam na pierwszym.
Turn it off again. Turn it on again. That was really noticeable then, wasn't it?
Dało się odczuć.
It was just like V TEC, wasn't it?
Zupełnie jak V TEC. Sztuczny V TEC od B M W.
B M W fake V TEC. <laughs> I prefer it with it off.
Mnie bardziej podoba się z włączonym, a co wy myślicie?
What do you think? Let me know in the comments below. Will you have it on or off?
Dajcie znać w komentarzach.
Right, I've headed out to some twisty roads out in the desert, and this is a good opportunity to see what the seven sixty is like at handling.
Dobra, dojechałem do jakiejś krętej drogi na pustyni. To dobra możliwość, żeby sprawdzić, jak M sześćdziesiąt się prowadzi. Jest to czterysta kilo lżejszy od i siódemki.
Two four hundred kilos lighter than the i seven. You do notice it's just a little bit more agile, and having it an internal combustion engine play with, it's nice.
Można wyczuć, że jest delikatnie zwinniejszy, a możliwość manewrowania biegami w aucie z silnikiem spalinowym dodatkowo wpływa na wrażenia z jazdy.
I can change down, I can change up, and when you do, you get like this jolt as well when you're in sports mode.
Mogę je zmieniać w górę lub w dół i towarzyszy temu to charakterystyczne kliknięcie w trybie sport.
It just adds to the whole experience. And for all Hans Zimmer's Composery greatness.
I wszystkie te wspaniałości, jakie stworzył Zimmer.
I do prefer the sound of a V eight than some kind of weird electronic noises that you get in the i seven.
Wolę odgłos V osiem niż jakieś dziwne elektryczne odgłosy, jakie są obecne w i siedem. Tak już mam.
I just do. What doesn't add to the fun though is when you're cruising around and going slow, you do feel the gear changes, and even though this car does a good job of blending them, then when you're slowing down, it's changing down gear, and you do feel it start to step a little bit more.
Co jednak nie jest już takie fajne, to fakt, że w czasie spokojnej jazdy da się odczuć zmianę biegów, mimo tego, że ten samochód całkiem dobrze to maskuje. I tak samo w czasie zwalniania czuć, kiedy bieg zmienia się na niższy.
You don't have any of that with the i seven because it has no gearbox.
Z czymś takim nie ma najmniejszych problemów w i siedem, bo on nie ma skrzyni biegów.
Either way, both cars are super comfortable, but this definitely feels more agile.
W każdym razie oba te auta są super wygodne. To jednak jest zdecydowanie zwinniejsze. Ale takiego auta nie kupuje się, żeby szaleć na zakrętach.
However, you're not buying one of these cars for hooning down twisty roads, and if you are, if you want like a sporty luxury car, you're probably better off looking at an Audi S eight anyway.
A jeśli zależy wam na tym, to lepiej kupić Audi S osiem.
It has similar power to this, but it does has a sharper edge to it, it really does.
Ma podobną moc, ale jest bardziej agresywny.
This is more about luxury, and it does luxury superbly.
W tym chodzi bardziej o luksus i bez wątpienia jest on odczuwalny.
Tell you what is interesting, this car also has the boost button, so to activate on this, you have to pull the down and then hold it, and then you get ten seconds of boost.
Powiem wam, co jeszcze jest interesujące. Ten samochód ma ten przycisk boost. Po aktywacji trzeba pociągnąć go w dół i przytrzymać. Dostaniemy wtedy dziesięć sekund do ładowania.
So you're in sports mode.
Tak jakbyśmy byli w trybie sport przez dziesięć sekund.
However, like the i seven, you don't have any extra performance when you go into sports mode, because regardless of which mode you're in, whether it's personal, relax or whatever, when you've got the normal seven series, you always have full power at your disposal.
Jednakże nie jak w i siedem nie dostaniemy żadnej dodatkowej mocy w czasie przejścia w tryb sport, bo bez względu na to, w jakim trybie jedziecie, bez znaczenia czy personal, relax, jakikolwiek, w normalnej serii siedem zawsze macie do dyspozycji pełną moc.
Anyway, I'm not gonna rattle on about that anymore.
W każdym razie nie będę się o tym dłużej rozgadywał, to już nudne.
It's getting boring, isn't it?
Ale powiem wam, co już takie nudne nie jest.
I'll tell you what's not boring though. The paint scheme on this particular car, it's great.
Schemat lakieru na tym konkretnym aucie jest doskonały, uwielbiam te dwa odcienie.
I love this two-tone. It's the first time B M W have ever done it on one of their cars.
To pierwszy raz, kiedy B M W tak zrobiło w jednym ze swoich aut.
I absolutely adore it.
Strasznie mi się to podoba.
It's got a cool little pinstripe down it.
Ma super pasek na dole, który nie jest wcale naklejką, tylko został namalowany.
It's not a sticker, it's painted. Then there's the interior of this car, which is the cashmere.
Poza tym we wnętrzu auta mamy kaszmir.
It's really nice.
Jest naprawdę fajny.
Now, with a luxury car, you think you definitely have to have super soft leather, but it works.
Pewnie myślicie, że w luksusowym wozie będzie super miękka skóra, jednak ten kaszmir daje radę.
This works, this cashmere.
Z tyłu wygląda naprawdę ładnie i daje poczucie komfortu w czasie siedzenia.
Looks really lovely in the back and it feels comfortable to sit on. And you know what?
I wiecie co? W Japonii uważają, że kaszmir jest bardziej luksusowy niż skóra.
In Japan, they see wool or cashmere as being more luxurious than leather, because when you move on leather, it squeaks, and also leather can get hot, whereas this doesn't.
Bo ta wydaje dźwięki, gdy się poruszamy i oprócz tego się nagrzewa, a ta nie. W rzeczywistości jedno z moich ulubionych aut, czyli Toyota Century, też ma takie fotele i te fotele w najwyższej wersji są kaszmirowe.
In fact, one of my favourite cars ever is a Toyota Century. Executive in Japan get chauffeured around in them. In fact, the F Japan get chauffeured around in one, and they have wool seats.
Wracając do siódemki i jej ulepszonego tempomatu, tak jak wcześniej mamy tu automatyczny tempomat, który korzysta z radaru, aby utrzymać bezpieczną odległość od samochodu jadącego z przodu, automatycznie przyspiesza i zwalnia, kiedy to konieczne.
Anyway, back to the seven Series and its upgraded cruise control system. So as before, you have automatic cruise control, which will use a radar to keep you safe distance from the car in front, automatically accelerate and decelerate as necessary, and it'll steer to keep you in lane.
I odpowiada za utrzymanie nas w prostej linii.
That does just take the strain out of long distance journeys.
Dobrze sprawdza się to w dłuższych podróżach, jednakże jeśli zdejmiecie ręce z kierownicy, szybko to zauważy i zacznie pikać, a w końcu się wyłączy, bo mimo że nie można tego robić w Europie, to w Stanach wolno.
However, if you take your hands off the steering wheel, it'll soon recognise and start to beep and then eventually disengage, because you're not allowed to do that. Well, you're not allowed to do that in Europe, but you can in the United States of America.
A jeśli jesteście w Stanach, możecie skorzystać z czegoś o nazwie Assist Plus.
And if you are in the U S, you can then access something called Assist Plus. Look, it says it's ready.
Patrzcie, jest gotowy.
So I'll press that.
Więc klikam, wchodzę w tryb Assist Plus, co znaczy, że mogę całkowicie zdjąć ręce z kierownicy, w ogóle nie muszę jej trzymać.
I've got into Assist Plus mode now, which means I can take my hands off the steering wheel. Don't have to hold the steering wheel at all. Sit there like that.
Mogę siedzieć sobie o tak.
Fine.
Może sobie wyprostuję nawet palce.
Stretching out my fingers or something. What I can't do is just go on my phone though, or I don't know, having a nap or staring out the window, because there's a couple of cameras there using infrared technology.
Nie mogę za to korzystać teraz z telefonu albo ucinać sobie drzemki czy gapić się w okno, bo jest tu kilka kamer, które są skierowane prosto na nasze oczy i jeśli zauważą, że nie patrzą się one na drogę, to o tym zaalarmują.
They look at your eyes, and if it tell that your eyes are otherwise the road, it will get cross and make a noise to complain. There it is. So get your eyes back on the road.
O to chodzi.
So I don't even have to touch the steering wheel to change lanes.
Oczy z powrotem na drogę. Nie muszę nawet dotykać kierownicy, by zmienić pas.
Like in a Tesla, you just do that, and the car will move across automatically.
Patrzcie. Auto samo zmieni pas, jak w Tesli.
So then, what's my final verdict?
Więc jaki jest mój werdykt?
Well, first of all, I need to explain which I think is the best choice between the i seven sixty and normal seven series seven sixty.
Przede wszystkim muszę powiedzieć, co będzie lepszym wyborem spośród i siedem sześćdziesiąt i normalną serią siedem sześćdziesiąt.
Well, do you know what?
Wiecie co? Oba są bardzo dobre.
They're both really good, but for luxury cars, I think electrical propulsion just works that little bit better.
Jednak w kwestii luksusu elektryczna wersja sprawdzi się trochę lepiej.
It's silent, you've got instant acceleration.
Jest cicha, natychmiastowo przyspiesza, wszystko współgra, a jej dodatkowa masa nie jest dużą ceną jak na tak duże auto.
It just suits it, and the added weight isn't such a penalty on a big, heavy car anyway. I guess the only issue is the range.
Jedynym problemem jest zasięg. Zasięg tego modelu jest podobny, ale jest po prostu łatwiej go doładować niż i siedem.
Now, the range of this is pretty similar. It's just easier to fill it up than it is to charge up the i seven.
Jednakże jeśli zasięg nie jest dla Was żadnym problemem, wybrałbym elektryczną wersję.
However, if range is not an issue to you, I would go with the electric i seven. So then, what's the final verdict overall for that car?
Więc jaki jest mój finałowy werdykt generalnie o tym aucie?
Should you avoid it? Should you consider it?
Powinniście go unikać, rozważyć, dodać do listy czy kupić od razu?
Should you shortlist it? Or should you just go right ahead and buy it? Well, I reckon you should just go right ahead and buy the i seven and make sure you get it in this wonderful two-tone paint.
Myślę, że powinniście kupić go od razu i upewnijcie się, że dostaniecie wersję w tym cudownym, dwutonowym kolorze.
I hope you all enjoyed the video. Please give it a like.
Mam nadzieję, że film Wam się podobał. Jeśli tak, zostawcie łapkę w górę.
If you want to watch some more videos, there's some cool ones here.
Jeżeli chcecie zobaczyć więcej filmów, kliknijcie któreś z tych okienek.
Go watch them, you'll enjoy them.
Jeżeli klikniecie na to kółeczko, przeniesiecie się na nasz kanał.
And if you haven't done so already, subscribe to this channel by hitting the CarWow logo there.
Dzięki.